A to jest pierwszy odcinek, poradnik, w którym pokażę Wam, jakimi programami nagrywać filmy z gry oraz z pulpitu. Pierwszym, który jest dobry, jest to Fraps. Wchodzimy w stronę fraps kropka com. Oczywiście linki będą podane w opisie. I gdy chcemy go pobrać, klikamy download i klikamy tutaj download, download Fraps i tutaj pisze wersja oraz instalacja. Zajmuje to dwa i dwie dziesiąte mega. Dobra, kolejnym jest, jest to bardzo dobry program M S I Afterburner. I do tego pobrania jest najlepsza wersja dwa trzy kropka jeden plus trzy kropka zero kropka zero kropka zero beta dziewięć. To link będzie podany w opisie. Jest to strona programosy. I gdy chcemy pobrać freeware, darmowa oczywiście. I download, no, to też mało zajmuje. Dobra. Następnym do pobrania jest Snagit, którym ja nagrywam. I trzeba go, można go pobrać w dobre programie. Chyba tyle jest tutaj do pobrania. Jest tak jeszcze to był sto dwa. Jeśli chcemy pobrać, bierzemy pobierz. I to zajmuje więcej, bo około sześćdziesięciu czterech megabitów. Zaraz sprawdzimy. No. Tutaj megabity to trzeba zaraz, nie będę, tylko pokażę wam. No to jest.
Uruchom. O Jezus, dwa. Tak. Nie. I tak, sześćdziesiąt cztery kropka jedenaście. Bierzemy dalej i się nam pobiera. Dobra. Tak. Dobra. Kolejnym jest. <clears throat> Kolejnym jest Camtasia, Camtasia Studio i najnowsza wersja osiem. I tutaj dobre programy. Tutaj tak samo będzie jak z Snagitem, że znowu będzie trzeba, to zajmuje około dwieście czterdzieści. Dobra, to weźmy tutaj. Oraz takim programem dobrym jest Bandicam. Jest jeszcze taki program Hypercam, ale on słabą jakość nagrywa, więc ja raz nim nagrywałem i no nie nagrywał bardzo dobrej jakości. Dobra. Wpisujemy Bandicam i jest oficjalna strona Bandicama i tam, podobnie jak w Frapsie, klikamy w tym pasku, no i pokażę. No to jest instalki, jak ktoś nie lubi, bo lubi się bawić. Dobra, to taki tutaj, ale on nagrywa dziesięć minut, jak ktoś chce takie krótkie filmiki, to pobieranie Snofit i to klika i już automatycznie powinno się pobierać. Dobra. I to. No, z tych topów to jest najlepsza Camtasia Studio. Ona nagrywa, proszę zobaczyć, ona nagrywa pliki, ale nie gry. Gry się tną. Następny jest M S I, on nagrywa to i pulpit, chociaż że Camtasia ma jeszcze do robienia filmów, że parę filmów klikamy, przechodzimy tutaj i tutaj muzyka i następny jest Snagit, który nagrywa pulpit. Następnie jest Bandicam, który nagrywa filmy, no No, nagrywam filmy z gier, tylko że szkoda, że dziesięć sekundowe, ponieważ dobra jest jakość. No i na, na końcu według mnie jest fraps, który nagrywa, który trzeba kupić. Jeśli chcemy trzydzieści, no, powyżej trzydziestu sekundów, sekund, to musimy kupić wersję, ponieważ ta wersja, która jest do ściągnięcia, nagrywa trzydzieści sekund. A trzydzieści sekund, no to można nagrać między innymi jakieś krótkie momenty, na przykład z gol z jakiejś gry, na przykład z FIFA. I no i takie krótkie można nagrywać. I jeszcze wersja trzy kropka sześć będzie wprowadzona dopiero na Windows osiem, czyli na razie na Windows siedem. M S I Afterburner jest na ósemkę, dobry program. Ten trzeba cofnąć Snagit. Ja mam siódemkę i co jest znowu? Dobra. Ja mam siódemkę i na siódemce chodzi. No, ósemkę też. I to sekundka. To też na ósemkę, Bandicam. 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 Też na ósemkę. Czyli no, czyli tyle. Dobra, jeżeli mamy język strony, to przetłumaczymy na polski. Spróbuj ponownie. I tutaj, tutaj jest o nim wszystko, o Frapsie. Obsługuje nowoczesne procesory. Dobra, to nieważne, dobra. I tutaj ważne jeszcze jest licencja darmowa. W Snagicie też jest darmowa, bo ja mam nic nie płacę. Ale w tym mam na Camtasia Studio nie, ponieważ chyba dwadzieścia pięć wejść i już trzeba od nowa pobierać, a na Bandicamie na Bandicamie tutaj jest dużo o nim.
Czekaj, czekaj chwilę. Też freeware, dobra. No, no to tyle. No i najlepszy do tego, do nagrywania póki to jest Snagit i to. dziesięciominutowe to to. Sorry. A dłuższe to to. Czyli to, to pierwsze, to drugie, to trzecie, to czwarte i by było, było full. Ile się chce, chce czasu, to ja bym to dał na najlepsze i na końcu jest fraps. No to tyle w moim topie filmiku. Yy, myślę, że pomogłem z tymi programami. Myślę, że M S M I Afterburner będzie Wam pomagał do nagrywania tego, a Camtasia tego. Dobra, to ja się żegnam, cześć i oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.